Witajcie moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy na temat Bitcoina i co to jest Bitcoin przede wszystkim. Tak jak większość z Was wie, jest to cyfrowa waluta. Okej, każdy powie tak, cyfrowa waluta i tak dalej, ale tak po chłopsku. Więc może zacznijmy od początku. Bitcoin został stworzony po to, aby może nie stworzyć konkurencję bankom, ale w bardzo szybkim czasie przesłać pieniądze z jednego miejsca w drugie. Wyobraźmy sobie, że mamy dwudziestego piątego grudnia, godzina dwudziesta trzecia czterdzieści i chcemy wysłać komuś z rodziny na drugi koniec świata pieniądze. W przypadku banków jest to praktycznie niemożliwe, a na pewno nie w tak krótkim czasie. Czyli kwestia piętnaście dwadzieścia minut maksymalnie. To już wiemy, po co został stworzony w ogóle Bitcoin. Słyszymy wszędzie, możemy kopać, wydobywać. To są terminy takie kolokwialne. Chcę Wam po chłopsku wytłumaczyć, o co chodzi z tym wydobywaniem tego Bitcoina. W tym celu przejdźmy sobie do strony, na której możemy śledzić obecne przelewy. Ok, co widzimy? Widzimy w tej chwili transakcje obecnie dokonane. Ok, ale co to ma wspólnego z wydobywaniem Bitcoina? Tak jak widzimy, mamy użytkownika. Użytkownika, czyli przeciętnego Jana Kowalskiego, który chce przesłać Bitcoina innej osobie, czyli powiedzmy Annie Nowak. Jan Kowalski korzysta z portfela na blockchain, natomiast Anna Nowak również z blockchain korzysta, tylko w wersji mobilnej, czyli na smartfonie. I teraz Jan Kowalski chce przesłać ileś tam bitcoinów Annie Nowak. Do tego posłuży właśnie nam sieć bitcoina, która jest wspierana przez węzły. Węzły to nic innego jak komputery udostępnione w sieci Bitcoin po to, aby za pośrednictwem nich taka transakcja mogła dojść do skutku. Wszystkie opłaty związane z transakcją są przydzielane tylko i wyłącznie węzłom. Komputer, na którym jest uruchomiony węzeł, to nic innego jak pełna baza Bitcoin od samego początku jego powstania. Takich e, węzłów jest bardzo dużo na świecie. Chodzi o to, im bliższy węzeł nas, tym szybciej zostanie zrealizowana transakcja. Czyli wyobraźmy sobie, gdybyśmy mieli tylko jeden węzeł na całym świecie, a użytkowników powiedzmy jest X, ok, za, załóżmy dziesięć milionów. dziesięć milionów użytkowników, to wyobraźcie sobie, jaki musiałby być ogromny komputer, który by umożliwił przetworzenie tych wszystkich danych. Ale do danych to wrócimy za chwilę. Można to porównać do nadajników operatorów sieci komórkowych. Im więcej mamy takich nadajników na obszarze całej Polski, tym mamy lepszy zasięg w każdej jej części. Natomiast na samym początku, kiedy nadajniki powstawały, pamiętamy, musieliśmy gdzieś tam wychodzić i, w cudzysłowie mówiąc, szukaliśmy pola.
Jest pole!
Podobnie jest tutaj. Im więcej węzłów, tym lepiej. Węzły również stanowią gwarancję zgodności danego bloku. Co to oznacza? Wyobraźmy sobie, że taka transakcja, która została wysłana od Jana Kowalskiego do Anny Nowak, to jedna część bloku. Mamy ułożyć sześcian z klocków, a sam sześcian składa się z tysiąca klocków. I taki jeden mały klocek to, to jedna transakcja. W danym czasie zostanie utworzony taki sześcian z tych tysiąca klocków, powstanie jeden blok. I to jest utworzony blok danych, za który wszyscy górnicy otrzymują opłatę. Równowartość w tej chwili dwanaście i pół bitcoina. I to się nazywa wydobywaniem bitcoina. Może nic spektakularnego, natomiast już chociaż wiemy, w jaki sposób bitcoin powstaje. Co dalej? Sam w sobie, tak jak mówiłem przed chwilą, z węzłami, tak samo, żeby obsłużyć wszystkie te transakcje, czyli mamy tysiąc klocków, które mają być utworzone w jeden sześcian. To wymaga mocy obliczeniowej. Górnicy, którzy udostępniają swoje maszyny do tego, aby przekazywać moc obliczeniową i przetwarzać wszystkie te dane odnośnie wszystkich transakcji. Kiedyś to były komputery, natomiast w, w, z biegiem czasu, kiedy coraz więcej osób chciało dołączyć do Bitcoina i posłużyć, i posługiwać się Bitcoinem, no komputery po prostu już nie nadążały. Znaczy miały za słaby, za słabą moc obliczeniową i powstały koparki. O danych technicznych koparek też może nie będę mówił, bo mówimy językiem chłopskim, bez większej terminologii. E, może kiedyś przyjdzie na to czas, jeśli oczywiście będziecie chcieli.
I ok, i mamy coś takiego jak koparka. I jest to urządzenie, które tylko i wyłącznie ma za zadanie przetwarzanie tych informacji, czyli de facto informacji o przekazywaniu bitcoina między naszym Janem Kowalskim a Anną Nowak. Reasumując, wydobywanie bitcoina to nic innego jak udostępnianie mocy obliczeniowej do przetwarzania na bieżąco wszystkich wymian bitcoina między użytkownikami. Ok, jeszcze na koniec, jak wesprzeć sieć Bitcoin i otworzyć własny węzeł. Odsyłam Was do strony Bitnodes, na której możecie zobaczyć wszystkie węzły, które w tej chwili są na świecie i co należy zrobić, aby uruchomić węzeł, co nam jest potrzebne. Bitcoin Core, przynajmniej sto giga wolnego miejsca na dysku, z tego względu, że cała baza od początku istnienia Bitcoin musi zostać pobrana. W tej chwili to jest coś około dziewięćdziesiąt giga. Statyczny adres I P i ostatnim krokiem otworzenie portu osiem trzy trzy trzy, osiem tysięcy trzysta trzydzieści trzy na naszym routerze. I chyba to wszystko. Ogólnie to powiedziałem, jeśli chcecie, abym przygotował materiał, w jaki sposób uruchomić węzeł, piszcie. Lub też inne zagadnienie, piszcie. Czekam i do usłyszenia w następnym materiale. Cześć.